Drugi konkurs teatrów ogródkowych dobiegł końca. To był drugi konkurs, może już nie tak piękny pod względem pogody jak w roku zeszłym, kiedy to wszystko upływało pod wrażeniem upału, powrotu do Europy i dziury ozonowej. W tym roku nad Teatrzykiem Ogródkowym, nad naszym miastem pojawiły się rodzime chmury. Zrozumieliśmy, że mimo że w Cafe Lapidarium reklamuje się Coca-Colę, Marlboro, Prince'a i coś tam jeszcze, to jednak nasz powrót do Europy trwać będzie długo. I że Teatr Ogródkowy prawdopodobnie potrzebuje dachu, żebyśmy nie marzli pod parasolami. Ja tego dachu obiecuję szukać i mam nadzieję, że pomogą mi w tym ci wszyscy, którzy, dzięki którym Teatr Ogródkowy stał się tym, czym jest. A to przede wszystkim pan burmistrz dzielnicy Śródmieście, Jan Rutkiewicz, hojny sponsor, jego kulturalny pełnomocnik, pani dyrektor Maria Chmielewska, członkowie komitetu organizacyjnego z rektorami szkoły teatralnej, przede wszystkim z Jackiem Kilińskim, który to miejsce wymyślił, który teatr tu wpuścił, z panem Januszem Durką, gospodarzem obiektu. Proszę Państwa, teatr to jest takie dziwne miejsce, które nawet jeżeli najlepiej zostanie wymyślone, nie obejdzie się bez ludzi. Bez tak wspaniałych ludzi jak Mirek Wróblewski, Wróbel. Ten Wróbel, który ze swoją młodzieżą potrafił przez cały dzień trzymać otwartą kawiarnię w mrozie, w deszczu, mając nadzieję, że rozstąpią się chmury i że aktorzy wieczorem zagrają. I grali. Prawie zawsze grali. Tylko jeden spektakl nie odbył się ze względu na pogodę, a bez względu na pogodę jurorzy mieli szansę oglądać spektaklów dwanaście. Atrakcyjności temu konkursowi dodała niewątpliwie ogólnopolska transmisja telewizyjna, której podjęli się nasi przyjaciele z Polonii jeden. Bardzo im za to dziękuję. Ale głównym splendorem było oczywiście jury. Jury w tym miejscu składające się z osób, które już przeszły i do historii kraju, i do historii teatru, i które sprawiły, że ten konkurs teatrów ogródkowych może być tym, czym jest. Nigdy się nie wywdzięczymy pani Izabeli Cywińskiej, panu Maciejowi Wojtyszce, Jackowi Sieradzkiemu, przewodniczącemu jury, Wandzie Zwinogrodzkiej, Pawłowi Konicowi, za to, że to wszystko obejrzeli i za to, że swój na pewno najmądrzejszy werdykt przygotowali. A więc Jacek Sieradzki i werdykt.
Na przemówienie już Andrzej Kijowski w gruncie rzeczy powiedział wszystko. Ja muszę dodać jedno słowo. W tej pogodzie, jaką mieliśmy w tym roku, specjalne podziękowania od jury, ale także chyba także od, od wykonawców należą się publiczności, która była i szalenie wytrwała, i, i w piękny sposób wymagająca. To znaczy y, mieliśmy tutaj parę przedstawień, gdzie, których twórcom zdawało się, że y, w ogródku gra się tanio, tanimi chwytami i dostali oni bardzo bolesną karę, bo, bo na swoje żarty otrzymywali w odpowiedzi z sali ciszę. To jest też nauka, za którą publiczności tego miejsca, publiczności Lapidarium należy podziękować. A teraz już werdykt. Jury drugiego konkursu teatrów ogródkowych w składzie Izabela Cywińska, Wanda Zwinogrodzka, Paweł Konic, Jacek Sieradzki i Maciej Wojtyszko po obejrzeniu dwunastu przedstawień konkursowych postanowiło przyznać pierwszą nagrodę, trzydzieści pięć milionów złotych, spektaklowi Nienawidzę Marka Koterskiego w inscenizacji Bogdana Cioska z muzyką Piotra Furtasa w wykonaniu Roberta Chodura, Joanny Fidler, Beaty Kolak i Barbary Napieraj z Teatru imienia Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie. Drugą nagrodę, dwadzieścia pięć milionów złotych, spektaklowi Spacerek przed snem Janusza Głowackiego, przygotowanemu i wykonanemu przez Edytę Olszówkę i Janusza Onyfrowicza, studentów Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej z Łodzi. Nadto jury postanowiło przyznać wyróżnienia indywidualne. Pierwszego stopnia po dziesięć milionów złotych Bogdanowi Cioskowi za reżyserię spektaklu Nienawidzę, Waldemarowi Matuszewskiemu za reżyserię Antygony Sofoklesa w Lubuskim Teatrze w Zielonej Górze, A, a właściwie za, za odwagę przywiezienia tu ogródka i za skuteczność tego pomysłu, to znaczy za to, że widownia oglądała to w tych warunkach i nagrodziła brawami ten spektakl, mimo takiego niecodziennego miejsca się tu sprawdził. Oraz trzecie wyróżnienie indywidualne Wojciechowi Dzieduszyckiemu za przypomnienie dawnego ogródkowego kunsztu aktorskiego w krótkim występie gościnnym w spektaklu Tylko we Lwowie, prezentowanym przez Teatr imienia Bogusławskiego z Kalisza. Wyróżnienia indywidualne drugiego stopnia po pięć milionów złotych przypadły Tatianie Kołodziejskiej, aktorce Teatru Lubuskiego z Zielonej Góry, za rolę tytułową w Antygonie Sofoklesa oraz Pawłowi Tucholskiemu z grupy teatralnej z Warszawy za rolę mister Xa w spektaklu Niech się wszędzie szczęścia nić, a właściwie za y, y, arię Imricha Kalmana, które tutaj w ostatni wtorek zabrzmiały.
Chciałem Państwu wszystkim serdecznie podziękować, Państwu, którzy zrobiliście ten teatr ogródkowy, czyli Państwu aktorom, Państwu reżyserom, dyrektorom teatrów, bo bez Państwa oczywiście tego by nie było. Publiczność przyszłaby również na gorsze spektakle, ale cieszę się, że przyszła na lepsze. Dziękuję bardzo.